Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj kolejny przepis z tropikalnego Bali. Dzisiaj robimy taki bardzo prosty przepis na czekoladowy krem. Zaczynamy. Krem czekoladowy, który dzisiaj zrobimy, to tak naprawdę francuski ganache. Bardzo prosty, bazowy przepis, który mam nadzieję, że będziecie mogli używać do woli w różnych odsłonach. Dzisiaj robimy po prostu taki bardzo prosty krem wylany do miseczki i posypany wiórkami kokosowymi. Natomiast od Was będzie zależało, co chcecie z tym kremem zrobić. Możecie nadziewać rurki, możecie wykładać takie surowe spody od ciasta. Tutaj na przykład znajdziecie przepis na ciastko marchewkowe z Bali i tam dokładnie robiłem taki bardzo prosty spód do ciastka, który nie jest potem już pieczony, więc taki spód możecie użyć i ten krem w niego po prostu w taką foremkę wlać. Możecie później na przykład używać takiej łyżki do lodów, formować gałeczki i podawać taką gałkę czekoladowego kremu na przykład z ciepłym kremem owocowym. Na przykład mango byłoby tutaj super posypane cienko pokrojonym listkiem kafiru, będzie świetnym deserem. Także bazowy dzisiaj przepis, a mam nadzieję, że już Wy będziecie się dalej tym przepisem bawić i będziecie kreować niesamowite dania. Musimy najpierw zagotować mleko kokosowe. Mleko kokosowe, jeżeli będzie takie bardzo gęste, bo czasami dodany jest jakiś zagęszczacz, dolejcie 30% wody, tak żeby ta konsystencja była w miarę płynna. Ono nie może być zbyt gęste. Także mleko kokosowe ląduje w rondelku. I teraz musimy poczekać, aż ono się zagotuje. I zmiksujemy je z czekoladą. Ja mam taką świetnej jakości 100% czekoladę, ale spokojnie 80-70% czekolada wystarczy. Wtedy tylko dodajcie troszkę mniej syropu klonowego lub innego cukru, który lubicie. Może to być na przykład cukier palmowy, wrzucony teraz do mleka i rozpuszczony. Mleko już nam się grzeje. Należy dokładnie posiekać czekoladę. Ja co prawda będę używał blendera, także tej czekolady nie muszę super dobrze przesiekać, ale jeżeli na przykład nie macie blendera w domu i musicie tę czekoladę rozmieszać ręcznie, wtedy posiekajcie czekoladę bardzo drobno i dużo łatwiej ona się będzie wtedy po prostu rozpuszczać. Czekolada delikatnie przesiekana ląduje w pojemniku blendera. Pamiętajcie, że dokładne ilości składników tradycyjnie znajdziecie w opisie pod filmem. Mamy czekoladę. Zalewam czekoladę gorącym mlekiem.
Kolejny element, który będzie od Was zależał, element smaku. Możecie oczywiście nie dać żadnej przyprawy i pozostawić ten krem czekoladowy w takiej formie czysto czekoladowej, natomiast ja lubię dodawać odrobinę smaku. Dzisiaj akurat dodam kardamon, który świetnie pasuje do czekolady. Możecie dodać cynamon, możecie dodać imbir suszony, możecie dodać skórkę z cytrusa. Możecie naprawdę dodać różne składniki, zależy co tam akurat będzie Wam pasowało. Natomiast ja dodałem właśnie kardamon. Dodaję również mój syrop klonowy. Dodaję go dość sporo, ponieważ moja czekolada jest 100% i absolutnie nie ma tam grama cukru. I na sam koniec porządna szczypta soli. Sól, nawet, a może szczególnie w daniach słodkich, czekoladzie, wydobywa ten smak i te smaki są jeszcze bardziej intensywne. Także całość teraz muszę dokładnie zblendować, albo jeżeli nie macie blendera, po prostu powolutku mieszając doprowadzić do takiego stanu idealnego kremu. Mój krem już dokładnie został wymieszany, dlatego przeleję do miseczek i miseczki wylądują w lodówce. Krem czekoladowy spędził już przynajmniej pół godziny w lodówce. Dobrze, żeby go zostawić na 2, 3 albo nawet przez noc. Wtedy będzie na pewno takie 100% pewności, że się uda. Tak jak Wam wspominałem wcześniej, dzisiaj robimy taki przepis bazowy, dlatego będę go robił czy dekorował w najprostszy sposób. Mam uprażone wiórki kokosowe. One się świetnie połączą ze smakiem czekolady i deser będzie gotowy. Także ultra prosty, kolejny, bardzo łatwy w przygotowaniu przepis dla Was prosto z Bali. Spróbujmy, jak smakuje nasze danie, nasz deser. Ja już widzę, że konsystencja jest naprawdę piankowa i puszysta. To zasługa blendera, który ładnie napowietrzył ten krem. Jeżeli będziecie mieszać ręcznie, niestety nie jesteście w stanie uzyskać takiej struktury, natomiast on nadal będzie smakował tak, jak powinien smakować. A smakuje naprawdę Fantastycznie. Czekolada, kardamon, ta sól, która wydobywa do końca każdą nutę czekoladową. I kokos, który dodaje trochę chrupkości, też smak ładnie się miesza z czekoladą. Świetny przepis bazowy. Koniecznie zróbcie go. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o takim bazowym przepisie. Skomentujcie, do jakich innych dań ten przepis wykorzystacie. Dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. I do zobaczenia przy kolejnym przepisie, może jeszcze z Bali. Cześć! Dzisiaj zrobiliśmy bardzo prosty przepis na czekoladowy krem, taki czekoladowy ganache. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, co innego możecie zrobić z czekoladą, to tutaj fantastyczny przepis na wegański brownie.